Witam wszystkich serdecznie na kolejnej sesji coachingowej New You. Dzień 11. Spotkanie z mędrcem. Sesja dzisiejsza będzie troszeczkę inna. To medytacja. Jest to odpowiedź na zawichrowania, na szalejącego wirusa w naszym zewnętrznym świecie, w naszej rzeczywistości. A ta sesja jest zaproszeniem do podróży w głąb siebie. Bardzo wszystkich serdecznie zapraszam. To spotkanie z mędrcem. W spokojnym otoczeniu usiądźcie, zamknijcie oczy i skupcie się na własnym oddechu. Wciągnijcie powietrze przez nos i wypuszczajcie przez otwarte usta. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech przez nos i wydech przez otwarte usta. Wdech. Czujecie, jak wraz z wdechem wchodzi w wasze ciało świeżość, energia, a każdy wydech powoduje wydalenie z organizmu napięcia, złości, gniewu. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wyobraźcie sobie, że jesteście w pięknej dolinie, otoczonej górami. Jesteście na wakacjach. Nic was nie martwi. Wdech, wydech. Idziecie przez piękną łąkę, ścieżką w kierunku góry.
Widzicie dzieci bawiące się na łące. Podziwiacie kwiaty. Mnóstwo pięknych kolorów. Śpiewają ptaki. Świeci słońce. Jest piękny dzień. Cały czas idziecie ścieżką w kierunku góry, pamiętając o oddechu. Wdech i wydech. Czujecie się wspaniale. Jesteście silni, odważni. Wchodzicie na górę. Powoli zostawiacie łąkę i dolinę za sobą. Cały czas idąc ścieżką, wchodzicie na górę. Coraz wyżej i wyżej. Wdech i wydech. Wciąż wyżej i wyżej. Wspinacie się. Nagle widzicie wejście do jaskini. Kierujecie się w tą stronę. Ta jaskinia was intryguje. Mimo że jest tam ciemno, wchodzicie. Wchodzicie do jaskini. Otacza was ciemność, ale gdzieś tam w oddali zaczyna przebłyskiwać małe światełko. Idziesz w jego kierunku. Idziesz, a światełko robi się coraz większe, większe. Idziecie bez strachu. Nagle światełko przeradza się w ognisko, przed którym siedzi stary mędrzec, który się nie rusza i ma zamknięte oczy. Siadasz obok niego. Wiesz, że ten mędrzec to wyższa wersja ciebie.
Wdech i wydech. Pochylacie się w kierunku mędrca i szepczecie mu w ucho. Proszę cię, powiedz mi, co muszę wiedzieć w tym momencie, aby iść dalej. Wsłuchaj się, co odpowie ci mędrzec. Po usłyszanej odpowiedzi podziękuj mędrcowi za usłyszane słowa. Wstań i wyjdź z jaskini. Zacznij schodzić z góry w kierunku doliny. Czujesz się wspaniale. Oddychasz pełną piersią. Świeci słońce. Jest piękny dzień. Czujesz spokój, szczęście i miłość. Powoli wracasz do rzeczywistości. Otwierasz oczy. Jesteś w pokoju. Co powiedział ci mędrzec? Zapisz sobie to na kartce. Być może będzie to tematem na kolejną sesję. To są bardzo ważne słowa, ponieważ są to słowa skierowane od ciebie do ciebie. Tylko ty je znasz i tylko ty wiesz, że są prawdą. Posłuchaj głosu mędrca i wprowadź je w życie. Dziękuję za wysłuchanie sesji. Trzymajcie się, pa pa.